Udowodnij, że dla dowolnej liczby naturalnej n liczba dwa n do potęgi trzeciej plus n jest podzielna przez trzy. Będę to robił na dwa sposoby. Sposób pierwszy taki, nazwijmy to szkolny. Drugim sposobem będzie indukcja matematyczna, czyli coś, co jest poza zakresem szkoły średniej w tej chwili, bo kiedyś było to w szkole średniej, w tej chwili jest poza podstawą programową, ale być może ktoś umie troszeczkę indukcji, może chciałby się nauczyć i go to zainteresuje, to się okaże, że być może niektóre dowody można by indukcyjnie zrobić. Oczywiście na maturze można zrobić indukcją matematyczną, można rozwiązywać sposobami spoza podstawy programowej. Dobrze by było tylko zaznaczyć, rozwiązujemy za pomocą indukcji matematycznej. Pierwszy sposób jest taki. Ponieważ mam sprawdzić podzielność przez trzy, to zbadam trzy takie różne przypadki. Pierwszy przypadek, że n jest podzielna przez trzy, przez trzy, czyli n równa się trzy k, gdzie k jest, no i tu mógłbym napisać liczbą całkowitą ogólnie, ale ponieważ n jest liczbą naturalną, no to znaczy, że trzy k to k też musi być naturalne. Drugi przypadek, n przy dzieleniu przez trzy daje resztę jeden. Czyli n równa się trzy k plus jeden. I oczywiście też k należy do naturalnej. I trzecia możliwość, n przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa. Czyli n równa się trzy k plus dwa. Innej możliwości nie ma, bo jeżeli rozpatruję ze względu na podzielność przez trzy, to ta liczba albo się dzieli przez trzy, albo daje resztę jeden, albo resztę dwa. Innej możliwości nie ma. I teraz jeżeli w każdej z tych sytuacji uda mi się pokazać, że ta liczba jest podzielna przez trzy, no to mam całe zadanie. Czyli dwa n do trzeciej plus n równa się, rozpatruję pierwszy przypadek, czyli to jest dwa trzy k do potęgi trzeciej plus trzy k Czyli dwa razy dwadzieścia siedem k do potęgi trzeciej plus trzy k. Mogę wyłączyć trójkę przed nawias, czyli mam trzy razy dwa razy dziewięć, czyli osiemnaście k do trzeciej plus k. To jest liczba naturalna. Na przykład mogę sobie ją oznaczyć przez t, czyli równa się trzy t, co oznacza, że jest podzielne przez trzy. Druga sytuacja, dwa razy, no i teraz mam trzy k plus jeden, trzy k plus jeden do potęgi trzeciej plus trzy k plus jeden. Wzór skróconego mnożenia a do potęgi trzeciej plus trzy a do kwadratu b plus trzy a i razy b kwadrat i plus b do potęgi trzeciej plus trzy k plus jeden. No tu jeszcze gdzieś na tu. Yy, czyli jest dwa razy dwadzieścia siedem k do trzeciej plus trzy razy dziewięć k kwadrat plus dziewięć k plus jeden plus trzy k plus jeden. No i teraz to mnożąc mam pięćdziesiąt cztery k do trzeciej plus trzy razy dziewięć dwadzieścia siedem, czyli pięćdziesiąt cztery k kwadrat plus osiemnaście k plus dwa plus trzy k plus jeden. No i k do trzeciej jest tylko jedno, czyli pięćdziesiąt cztery k do trzeciej. K kwadrat też jest jedno, czyli pięćdziesiąt cztery k kwadrat. osiemnaście i trzy to jest dwadzieścia jeden k i dwa plus jeden to jest trzy. No i wyłączam trzy przed nawias. To zostaje osiemnaście k do trzeciej plus osiemnaście k do drugiej plus siedem k i plus jeden. Czyli to jest liczba naturalna, zatem jest to równe trzy t, czyli jest podzielne przez trzy. No i trzecia możliwość, reszta dwa, czyli trzy k plus dwa do potęgi trzeciej dodać trzy k plus dwa. Wzór skróconego mnożenia, znowu, czyli trzy k do trzeciej plus trzy a kwadrat b plus trzy razy a i razy b do kwadratu i plus b do potęgi trzeciej plus trzy k plus dwa.
dwa w nawiasie dwadzieścia siedem k do trzeciej plus yy, trzy razy dziewięć to jest dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery k do drugiej plus dziewięć razy cztery trzydzieści sześć k plus osiem plus trzy k plus dwa. dwa razy dwadzieścia siedem to jest pięćdziesiąt cztery k do trzeciej plus sto osiem k do drugiej plus siedemdziesiąt dwa k plus szesnaście plus trzy k plus dwa. pięćdziesiąt cztery k do trzeciej plus sto osiem k do drugiej plus siedemdziesiąt dwa i trzy, czyli siedemdziesiąt pięć k i plus osiemnaście. trzy przed nawias, osiemnaście k do trzeciej plus trzydzieści sześć k do drugiej plus dwadzieścia pięć k i plus sześć. To oczywiście jest liczba naturalna, czyli równa się trzy t, czyli jest podzielne przez trzy, co należało wykazać i to jest pierwszy sposób. I za chwilę teraz indukcja matematyczna. Indukcja matematyczna i kolejne kroki indukcyjne, czyli punkt pierwszy to jest sprawdzenie dla n równego jeden. No to jest tak, dwa razy jeden do potęgi trzeciej plus jeden, czyli tu w miejsce n podstawiam jeden. To jest dwa plus jeden, czyli trzy, czyli trzy razy jeden. Czyli jest podzielne przez trzy, czyli sprawdzenie mam zrobione. Punkt drugi, założenie dla n równego k. Czyli ta liczba jest podzielna przez trzy, to znaczy, że dwa n do potęgi trzeciej plus n równa się trzy k, gdzie k należy, jest ach, dwa k do potęgi trzeciej plus k jest równe trzy na przykład t, gdzie t należy do y, całkowitych.
Ale tu mamy liczby naturalne, czyli mogę napisać, że do naturalnej. Punkt trzeci, teza dla n równego k plus jeden, no to oznacza, że dwa k plus jeden do potęgi trzeciej, k plus jeden jest równe trzy jakiejś innej liczbie, trzy razy jakaś inna liczba naturalna ma być podzielne przez trzy. trzy t i trzy s to oczywiście to nie jest to samo, ale jest to trzy razy jakaś tam liczba naturalna. No i czwarty krok indukcyjny, czyli dowód. Zaczynam od tezy, czyli dwa wzór skróconego mnożenia, k do trzeciej plus trzy k kwadrat plus trzy k plus jeden, dodać k plus jeden, to jest równe dwa k do potęgi trzeciej, dodać sześć k kwadrat, dodać sześć k plus dwa plus k plus jeden, czyli dwa k do potęgi trzeciej, sześć k do kwadratu, siedem k i trzy. W założeniu mam dwa k do trzeciej plus k jest równe trzy t. No to może przekształcę sobie to tak, że dwa k do potęgi trzeciej jest równe trzy t minus k i to podstawię tutaj zamiast tego k do potęgi trzeciej i zaznaczam, że korzystam z założenia. Czyli zamiast dwa k do trzeciej mam trzy t odjąć k plus sześć k kwadrat plus siedem t plus trzy, czyli sześć k kwadrat plus tutaj siedem k ma być. To jeszcze raz wracam. siedem k plus trzy, czyli sześć k kwadrat plus sześć k plus trzy i plus trzy t. I mogę z tego wyłączyć trzy przed nawias, to jest dwa k kwadrat, dodać dwa k, dodać jeden i dodać t. Jeżeli k jest liczbą naturalną, t jest liczbą naturalną, to znaczy, że dwa k kwadrat plus dwa k plus jeden jest liczbą naturalną. Czyli to jest liczba naturalna i którą mogę na przykład oznaczyć przez s, czyli mam trzy s. Twierdzenie prawdziwe dla każdej liczby naturalnej n większej równej dla tej, której robiłem sprawdzenie, czyli n większej równej jeden. I kolejne zadanie. Patrząc na matury z poprzednich lat, wydaje się, że to jest takie zadanie, które jest duża szansa na to, że się pojawi, czyli jakieś przekształcenia z wyrażeniami zawierającymi logarytm.